Proszę Państwa, ja występuję jako w potrójnej roli, jako przedstawiciel PAFERE, jako przedsiębiorca, entrepreneur i jako członek, współzałożyciel Krakowskiego Towarzystwa Przemysłowego. A więc tutaj w roli potrójnej. Ale muszę tu nawiązać, bo tu świetnie mi ułatwił pan profesor Kłos, mówiąc o nalewkach. No, proszę Państwa, to jest bardzo wdzięczny temat, bo można zauważyć taką rzecz. Proszę popatrzeć, że kiedyś Francja była najlepszym producentem najlepszych win na świecie, a w tej chwili stały się kraje nowego świata. Dlaczego? No, we Francji nastąpiła wielka biurokratyzacja i to zniszczyło francuskie winiarstwo, można powiedzieć bardzo skutecznie. Natomiast w krajach, gdzie nie ma żadnych regulacji, to winiarstwo rozkwitło. To tak na wstępie. Proszę Państwa, ponieważ jako przedsiębiorca zajmuję się inwestowaniem w nieruchomości, no to muszę, nieruchomości mają to do siebie, że wymagają dużego kapitału, bardzo długo trwają i w związku z czym no, muszą długo trwać i proces zwrotu tych zainwestowanych pieniędzy nie jest taki prosty i oczywisty, więc mnie interesuje, co będzie w przyszłości. I stąd temat mojego wystąpienia, mianowicie perspektywy polskiej gospodarki na najbliższe kilka, kilkanaście lat. Jakie są szanse i zagrożenia dla naszej gospodarki. Parę słów mojej historii, która trochę wpłynęła na moje postępowanie. Mianowicie ja byłem wychowany w domu w kulcie mojego dziadka, który z niczego, dosłownie z niczego, jako bardzo biedny człowiek uciekł z Wadowic, a później otwarł kolejno mniejszą firmę, coraz większą, także już miał sporą firmę przed pierwszą wojną światową, a przed drugą to już była jedna z największych polskich firm, jakie w ogóle istniały w historii polskiego przemysłu przed drugą wojną światową. Oczywiście moment zakładania był bardzo korzystny, bo przed pierwszą wojną światową nie było tej koszmarnej biurokracji i tych strasznych restrykcji dla przedsiębiorców. Była rzeczywiście wolność. Oczywiście nie było wolności politycznej. Byliśmy pod zaborami, natomiast osobista wolność była olbrzymia. Ja mam do dziś dnia kalendarzyk, gdzie jest tabela podatków i wtedy było czterdzieści progów podatkowych w tysiąc dziewięćset piątym roku od zero przecinek dwa procent do dwa i osiem dziesiątych procent. Takie były wtedy podatki. No oczywiście założenie firmy nie wymagało żadnych zezwoleń, a budowa domu to był jeden był projekt, jeden podpis, jeden znaczek z Franciszkiem Józefem. Chociaż teoretycznie państwo należało do Habsburgów i nikt nic nie miał, no ale faktycznie prawa własności były dokładnie przestrzegane. Oczywiście jakim cudem udało się z niczego taką wielką firmę dokonać, to jest dość ciekawe. Mianowicie bardzo ciężką pracą, bardzo innowacyjnym myśleniem, znaczy stosowaniem najnowszych technik, ale technik, nie prób obejścia, czyli tylko skrót, jeśli jest skrót techniczny, ale nie skrót ludzki. Następną rzeczą to była bezwzględna uczciwość, bez żadnych kompromisów. Tu nie mogło być żadnych wahań, dwuznaczności, tylko bezwzględna uczciwość. A ostatni, nie byle, nie błahy argument za tym, to była duża religijność moich przodków. Znaczy oni byli ludźmi bezwzględnie związanymi no, z Kościołem katolickim. No, po drugiej wojnie światowej następuje nacjonalizacja, ojciec trafia do więzienia. Ja od mojej mamy dostaję tylko zbiór pewnych wskazówek, jak co organizować, żeby było dobrze zorganizowane, jak i jak postępować w życiu. No, trafiam do, po skończeniu Akademii Górniczo-Hutniczej na Akademię Górniczo-Hutniczą jako pracownik naukowy. Tam się sześć lat strasznie morduję, bo nie mam nic do pracy, nudzę się potwornie. W międzyczasie zaczynam naprawiać samochody różnym ludziom. Po wielkich bojach otwieram warsztat malutki i stosując te rady, ten warsztat przez dwanaście lat prowadzę. No, ta uczciwość opłaciła się, bo poznałem prawie całą opozycję ówczesną Polski południowej, w tym doktora Dzielskiego, który jako klient do mnie przyjeżdżał. No i od słowa do słowa okazało się, że ten człowiek ma podobne jak i ja pragnienia, no, żeby dać wolność ludziom i żeby pozwolić no, nie być obywatelami trzeciej kategorii, gorzej jak pariasi w Indiach czy murzyni kiedyś w R P A, tylko być wolnym człowiekiem. O tym marzyłem, żeby była wolność. No, doktor Dzielski, który bardziej potrafił myśleć szeroko, a był to absolutnie najbardziej otwarty umysł według mnie wśród filozofów krakowskich, stwierdził bardzo prostą rzecz. Trzeba zlikwidować komunizm w Polsce i wprowadzić kapitalizm. To był rok, pierwsze jego idee w nielegalnej prasie pojawiły się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Jak go poznałem w osiemdziesiątym piątym roku, grupa powstała osób, znaczy on, on te osoby skupił i te osoby, no, razem żeśmy się wspierali.
No, idea obalenia komunizmu, a jednocześnie nie wymordowania wszystkich komunistów była bardzo, okazało się, atrakcyjna dla tychżeż komunistów. Solidarność, proszę zwrócić uwagę, myślała o lepszym socjalizmie, o socjalizmie z ludzką twarzą, natomiast nikt nie miał takiej odwagi, żeby ten paradygmat, że socjalizm jest to przyszłościowy ustrój nowoczesny, to co Lenin mówił, że to już historia zmierza do, przez socjalizm do komunizmu, żeby po prostu zanegować całkowicie. To się i efektem tego, bo że najpierw powstało nielegalne, a później już legalne Krakowskie Towarzystwo Przemysłowe. Idee tego towarzystwa, można powiedzieć, są no, całkowicie zbieżne z ideami, które przyświecają Instytutowi Actona. Jest to dla mnie niezwykle no, miła rzecz, bo ja się dość późno dowiedziałem o istnieniu Instytutu Actona, że ktoś te idee na świecie podziela. Że te idee, liberia, idee chrześcijańskiego liberalizmu, które wprowadził doktor Dzielski, nie tylko są w Polsce, ale i też na świecie. Oczywiście mamy wspólnych znajomych, można powiedzieć, Michael Nowak, który tutaj jest jakimś łącznikiem. No pewne idee, widać, istnieją zupełnie niezależnie od siebie. No niestety z przykrością dzisiaj można powiedzieć, że to Krakowskie Towarzystwo Przemysłowe jest grupą towarzyską, a już nie działa na rzecz aktywną. Ale tą rolę w Polsce przejęło PAFERE. Więc jestem, jestem niezwykle szczęśliwy i bardzo, że tam mogę brać w tym udział. Proszę Państwa, przejdźmy teraz do meritum sprawy. Mianowicie pierwsza ustawa Rakowskiego-Wilczka, zresztą przez nas konsultowana i y, można powiedzieć y, taka, jaka i forma doskonała dla przedsiębiorców powstała, to była po naszej konsultacji, bo ona była najpierw bardzo okrojona, ale jakoś wodze fantazji Dzielskiego i naszej grupy nam puściły, no i żeśmy wykreślali różne restrykcje, dała wspaniały rozwój pierwszej przedsiębiorczości. To był fantastyczny okres pierwszych dwóch, trzech lat, kiedy praktycznie nie było żadnych ograniczeń. Oczywiście to już było gorzej jak przed pierwszą wojną światową, ale tak to był cudowny okres. Później się stawało coraz gorzej, gorzej i gorzej. No i teraz żyjemy już w czasach, powiedziałbym, bardzo niewesołych. Oczywiście wszyscy się boją, że dzisiaj jest powódź, no ale powódź za tydzień nie będzie nikt już pamiętał o powodzi poza zalanymi, którzy będą musieli remontować domy, ale reszta społeczeństwa o tym zapomni. A natomiast tu nie widzimy wielkich zagrożeń, które nad Polską wiszą. Tu chciałbym dwie grupy wymienić. Zagrożenia najprzód, żeby troszkę Państwa nastraszyć, tak jak media, które bardzo lubią straszyć, a później powiedzieć o pewnych szansach, które widzę.
Mianowicie potencjalnie Polska, tak jak mój wuj przed wojną uważał, że jest najbogatszym krajem w Europie. Potencjalnie. Natomiast czy tak jest? No, yy, oczywiście tu można wymienić pewne rzeczy. W sposób naturalny, yy, to przyjdziemy w drugiej części. Pierwsza rzecz, najbardziej ograniczająca i największym zagrożeniem dla nas jest rozwój gigantycznej biurokracji. Proszę Państwa, ktoś, kto nie jest przedsiębiorcą, to sobie nie zdaje sprawy, co się dzieje. Dam parę przykładów takich, żeby unaocznić. Jeśli Państwo będziecie, macie mieszkanie i powiedzmy, czy hotel, czy cokolwiek i chcecie pomalować go, to zgodnie z polskim prawem trzeba zgłosić to do Wydziału Architektury, pomalowanie wnętrza domu, nie zabytkowego, proszę nie mówić, że zabytkowego, zwykłej chałupy, M jeden, czegokolwiek. Oczywiście urząd teoretycznie po miesiącu może nie odpowiedzieć, nie zaprotestować i możecie przystąpić Państwo do malowania. Takie jest prawo. To jest prawo o zgłoszeniach. No jeśli chcecie wystąpić już z bardziej skomplikowaną budową, no to trwa, chociaż zgodnie z prawem ma trwać dwa miesiące, trwa to latami. No w Krakowie jest rozbudowana, rozpasana architektura, w której jest kilkuset urzędników, a dla porównania Pizarro podbił Peru, mają sto kilkadziesiąt osób, a tutaj nie można nic zbudować. Dokumentacja dla pierwszego budynku, gdzie mamy jeden z tych budynków, które posiadamy, to jest wielka kamienica na ulicy Karmelickiej, piękna, to było dwanaście stron. No i jeden podpis miejskiego budowniczego. Do dziś dnia dokumentacja jest dobra i aktualna. Budowaliśmy kilkaset metrów dalej dom, no to dokumentacja, gdybym ułożył, to by była dużo wyższa niżeli ta mównica. Proszę Państwa, no, w zeszłym roku wyszła, no, no już powiedziałem, skretyńska ustawa o strażaku w każdej firmie. Dotyczyło to, jeśli ktoś miał na przykład sprzedaż karpi w naczyniu, powiedzmy przed świętami, w dużym naczyniu z wodą pływały karpie, on też musiał zatrudnić strażaka, no bo gdyby był pożar, no to by może ta woda się spaliła z tymi rybami. No nie jest to śmieszne, <laughs> jeśli się uwzględni, że kary za na przykład, jeśli ktoś swoje mieszkanie zacznie prowadzić księgowość usługową, to jest no, od kilkudziesięciu tysięcy złotych w górę. Przecież to są kary jak w krwawych dyktaturach, które mają wywłaszczyć kogoś z majątku. To nie jest już takie zabawne. Więc ta biurokracja no, nas totalnie już hamuje. Jedna trzecia często osób w firmach pracuje na spełnienie pewnych zadań narzuconych przez rząd, przez ustawodawcę narzuconych.
Co jest przyczyną tej wielkiej biurokracji? Są dwie przyczyny. Jedna rzecz to jest biegunka prawna w Polsce. No, mnoży się te ustawy, mnoży, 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 mnoży te ustawy, które mają bardzo szczegółowo nas regulować. Otóż jednym z mitów, którym ludzie ulegają, to jest to, że mnożenie ustaw cokolwiek pomoże. Jeszcze ustaw restrykcyjnych szczególnie. Niedaleko stąd w średniowieczu było miejsce, gdzie łamano kołem ludzi. Miejsce kaźni w średniowieczu. I jak tam łamano kogoś kołem, to byli obserwatorzy, pachołcy miejscy i byli mieszczanie, którzy oto obserwowali to łamanie. To była bardzo wielka rozrywka. Więc byli też złodzieje. Oni kradli woreczek z pieniędzmi tym mieszczanom, po czym pachołcy ich łapali i wiadomo, za dwa miesiące będą łamani kołem. No i tak w nieskończoność to chodziło. Dopiero jak się zmienił cały system jakoś, to przestały być te rzeczy. Prawo było surowe i nieuchronne. I nie pomogło. Proszę Państwa, jeśli mamy w układzie fizyki masę, sprężynę, tłumik i ktoś poruszy ten układ, no to jeśli ten tłumik jest bardzo silny, to to raz się ruszy i stanie. Jeśli jest małe tłumienie, to to będzie sobie chodzić ten układ. I tym tłumikiem jest ta biurokracja. Proszę Państwa, następna rzecz jest rozwój korporacji zawodowych. No, korporacje to jest taki twór sięgający czasów średniowiecza, z czasów cechów, którego zadaniem było chronienie tych, którzy już są w tym, tej korporacji, niedopuszczenie innych do zawodu. A natomiast tych, którzy już są, chronienie przed konkurencją. No, jeśli konkurencja jest czymśkolwiek wartym, nie można wprowadzać takich strasznych rzeczy. To się nam wtedy z Dzielskim udało rozbić cechy i one straciły, straciły te potworne uprawnienia, które przedtem miały. No niestety to się z powrotem odrosło. Mamy następną rzecz, to są bardzo mm, zakorzeniony mit, że demokracja zastępuje wolność, to znaczy wymienia się demokrację jednym tchem z wolnością. A to nie są pokrywające się rzeczy. Bo wolność osobista jest zupełnie czymś innym, a czymś innym jest demokracja, a szczególnie, że u nas ta demokracja jest dziwaczna. My nie mamy wpływu właściwie tak na posłów, tylko praktycznie ma zespół pracowników danej partii, która namaszcza kandydatów. A więc co my mamy w wyborach później? Jakiś plebiscyt czy coś.
Teraz mamy media, które no, niczego już nie edukują. No, dziennikarzy, którzy mylą wszystkie jednostki, fakty, nazwiska, wszystko im się myli. Jak przychodzą dziennikarze do ludzi biznesu, przedsiębiorców, to właściwie najczęstszym pytaniem jest, jaki kto zegarek ma. No bo dla nich synonimem jest tego bogactwo i bardzo drogi zegarek. No przecież to jest zupełne wynaturzenie. Nie pytają się o intencje tych ludzi, dlaczego oni w ogóle ym, pracują i dlaczego ich to tak wszystko interesuje, rozwój ich firm. Następnym mitem jest mit powszechnego wykształcenia, wyższego, ostatnio lansowany, że w Polsce się strasznie rozwija szkolnictwo wyższe. No, proszę Państwa, no można się bardzo namęczyć, nauczywszy książki telefonicznej na pamięć, ale pytanie, co to daje komu? Wielki wysiłek, a rezultat jest żaden. To są niestety mnożące się uczelnie, które z braku finansów, z braku nie wiem czego, po prostu wypuszczają różnych absolwentów, różnych, no kompletnie nieprzydatnych. Mnoży się młodzież, która jest sfrustrowana, bo nie ma pracy, później pracuje poniżej swoich aspiracji i to jest bardzo niedobra sytuacja. Dam przykład, że na ogrodnika to żeśmy bardzo długo szukali, kilku potrzebujemy w naszych biurach, bardzo trudno jest znaleźć, a pani do recepcji no, zgłaszały się setki, żeby nie powiedzieć tysiące osób wykształconych. No coś to nie tak jest. Ale dlaczego jest nie tak? No stąd jest, że ciągle jest mit szlachetczyzny. Na to się nałożył homo sovieticus. No i mamy tak, pogardę dla pracy fizycznej, powszechną, e, trudne przejście z pracy fizycznej do umysłowej, a dzisiaj obserwuję, że często pracownicy fizyczni to są już naprawdę fachowcy, bardzo kulturalni, bardzo sympatyczni, czytający dużo więcej gazet niżeli tak zwana polska inteligencja. Ciekawe. Nawet tych gazet marnych, ale oni nie tylko marne te gazety czytają. No mamy taką dysproporcję, że w zeszłym roku siedemnastu tylko dekarzy y, nauczyło się zawodu, a ilu doktoratów zrobiono w Polsce, to nie wiem, parę tysięcy. No, kardynał Dziwisz to tym się bardzo przejął, jak się to dowiedział, no bo on wyobraża sobie, jak mu na Wawelu zacznie cieknąć dach, nie, bardzo skomplikowany i on ma wyobraźnię po prostu, dużo większą jak kuratoria czy pani minister oświaty. Ale polscy intelektualiści tego nie bardzo rozumieją. Kościół to bardzo dobrze rozumie.
Teraz następne zagrożenie. No, młodzież w szkołach się uczy, natomiast nikt jej nie uczy zachowania. Zakłada się, że rodzice mają to wynieść wszyscy z domu. No, to jest nieprawda, no bo domy są różne, no, są gorsze, lepsze, zdegenerowane i bardzo dobre. Natomiast ludzi postępowania na co dzień się nie uczy. Jak się zachowywać, żeby być kulturalnym, żeby nie oszukiwać. Nie każdy, nie każdy się tego nauczy na religii w szkole. Szkoła też powinna tutaj współpracować bardzo z Kościołem i tych ludzi no, edukować. No, też jest wielką przeszkodą brak kapitału społecznego. Więc to są takie wielkie, wielkie zagrożenia. No, no jeszcze można by dużo innych wymieniać, jak brak reprywatyzacji, dużo firmy siedzi na kradzionym. To się w Stanach odbiło, że dzisiaj zwraca się tereny Indianom, w Australii aborygenom się zwraca, u nas też trzeba będzie kiedyś zwrócić te rzeczy ukradzione, bo następne pokolenia się o to upomną. No, no, na, jeśli jest przykazanie nie kradnij, to nie kradnij. To się po prostu nie opłaca. A teraz przejdźmy, proszę Państwa, do szans w Polsce i dlaczego w ogóle warto. Pomijając to, że Polska jest potencjalnie najbogatsza, na czym to polega? Przez to, że byliśmy przez lata niedorozwinięci, wiele rzeczy nam się udało zaoszczędzić. Między innymi środowisko, nie mamy, nie było wielkiej motoryzacji, więc nie mamy gleb zatrutych ołowiem, to co mają na przykład Niemcy, czy Dania, która ma zasolone, tam za parę lat będzie tragedia z wodą w Danii. Mamy nieuregulowane rzeki. Ren, żeby rozregulować, trzeba będzie koło tysiąca miliardów euro, żeby go rozregulować. My na szczęście poza Odrą, ale to jest niemiecka rzeka, jeszcze sprzed wojny, uregulowaną, nie mamy rzek uregulowanych. Mamy ogromny potencjał pod względem produkcji biogazu, bo ilość masy zielonej w naszym klimacie jest wyjątkowa. Oprócz lasów tropikalnych, to w tej strefie jest dużo lepiej to niżeli we Włoszech czy na północy. Po prostu bardzo bujnie wszystko rośnie i nowe technologie umożliwią nam dostęp do ogromnych źródeł energii. I tu już można powiedzieć, że w prywatnych rękach jak to pójdzie i biurokracja nie przeszkodzi, to będzie wielki rozwój. Proszę Państwa, no, polscy przedsiębiorcy złożyli wnioski na budowę tylu elektrowni wiatrowych, żebyśmy mieli trzy razy więcej energii niż potrzeba. To są wnioski w urzędach złożone. Tylko z pięć lat do zezwolenia albo z dziesięć lat.
A przy biogazowniach jest jeszcze lepsza sytuacja, ale też się czeka lata, a te biogazownie nie zasłaniają widoku, to co elektrownie wiatrowe. Są naprawdę doskonałą rzeczą. No teraz ostatnio się mówi o gazach w łupkach, który jest ogromnie dużo. Mamy potencjał węglowy, który ciągle jest niewykorzystany dobrze, bo są stare technologie, a już nowe są. Więc mamy duży potencjał w świecie, gdzie są różne zagrożenia. Teraz przejdźmy do następnej rzeczy. Jak rozmawiam, bo znowu też działam w takiej inicjatywie firm rodzinnych, gdzie są największe polskie firmy skupione rodzinne i najmniejsze, no, no najrozmaitsze, to wszyscy mówią jedną rzecz. To są bardzo, niektóre są giganty, jak się tak popatrzy na firmę Fakro czy firmę, powiedzmy, Nowy Styl, to są już giganty na skalę świata, czasem liderzy w ogóle, czy firmę Solaris, ale ponieważ ich nie ma w mediach, mało się o nich mówi, przepraszam, no tak z nazwiska mówi się dużo o Prokomie, o takich innych rzeczach dziwnych, natomiast o tamtych, oni się zresztą starają nie być w mediach, bo po co być w mediach, to ci ludzie niezwykle porządnie i etycznie swoje biznesy prowadzą i mają wielkie sukcesy. Naprawdę na skalę światową, często właśnie z niczego w ciągu dwudziestu lat od małej produkcji w garażu zaczynali, małego kapitału z pracy gdzieś w Norwegii czy na jakichś polach truskawkowych przywieźli i dzisiaj są liderem zarówno w technologiach, jak się popatrzy na Solaris, który robi autobusy hybrydowe, no to jest top. Oni wygryźli wielką niemiecką firmę Neoplan. Ale się tym nie chwalą, ale są. To, to jest fakt doskonały. Ci ludzie no, byli wychowani przez Kościół moralnie. I nie ma tego problemu, który jest wielkim problemem w korporacjach i wielkiego problemu antyglobalistów, którzy no, widzą no, pewną nieetyczność wielkich korporacji, bo ci ludzie postępują etycznie. A postępują etycznie nie dlatego, że etycy ich gdzieś jakiś pseudoguru, powiedzmy, mówi, coś tam mówi, jakieś, no nie chcę powiedzieć wulgarnie, jakieś głupoty, tylko dlatego, że tak zostali w domu wychowani, tak im ksiądz proboszcz mówił i oni się po prostu no, stosują do wskazówek Pana Boga. I w następnych pokoleniach mają nadzieję, że to dzieciom przekażą. I o tym bardzo dużo mówią, jak przekazać, jak nauczyć. Więc ten biznes jest przyzwoity. A wiem z doświadczenia rodzinnego, że to jest najlepsza droga do rozwoju. Najtańsza, najprostsza, no może nie najszybsza, bo najszybciej jest coś ukraść mimo wszystko, czy zrobić skrót jakiś taki bankowy, ale jak się to kończy, no to widzimy w Stanach. No nie chciałbym być mimo wszystko człowiekiem, żeby ktoś palcem pokazywał, ktoś coś komuś ukradł.
Następną rzeczą, przedsiębiorcy polscy nie chcą w ogóle żadnej pomocy. Ani z Unii Europejskiej, żadnych dotacji, ani od urzędów, ani od niczego. Nie zależymy od tego. Jeśli ktoś jest prawdziwym przedsiębiorcą, nigdy na tym nie polega. I ten duch jest powszechny. Ci, którzy się, nie daj Boże, złakomili, no to gorzko za to płaką i finansowo za to płaczą. Ja nie mówię o pomocy z Unii dla organizacji społecznych czy dla szkół, dla rzeczy samorządowych. To jest zupełnie inna para kaloszy. Natomiast dla przedsiębiorców jest zupełnie to niepotrzebne. No, fatalną jest rzeczą ograniczanie przez sprawozdawczość działalności towarzystw. Nasze krakowskie Towarzystwo Przemysłowe, no, zero dochodu, wszystko społecznie, w pewnym momencie zostało ukarano karą, bo coś tam w sprawozdaniu było źle co miesiąc. No nie, nie obracamy niczym, ale sąd już takie rzeczy kontroluje. To mamy znowu przykład kontroli nie wiadomo czego, gorszej niżeli przy końcówce komunizmu, bo wtedy tych sprawozdań głupich nie było. Ale na to Polacy są bardzo elastyczni i reagują. Powstało szereg stowarzyszeń, które są kompletnie niezarejestrowane nigdzie. No nie mamy komunizmu, więc ich esbecja nie goni, ale oni działają bardzo skutecznie. Ja takie znam i to jest duża nadzieja i one będą dalej się rozwijać. Mimo wszystko nie ulegamy różnym tendencjom głupim, jak poprawnej, poprawności politycznej, tezom o ociepleniu globalnym, te, tezom o różnych epidemiach. To jest dość duży sceptycyzm, ponieważ nie wierzymy za bardzo rządzącym. Jest duży sceptycyzm do różnych takich rzeczy, które się nas usiłuje przestraszyć i jest zdrowy osąd społeczeństwa i to jest wielki kapitał na przyszłość. Mamy też wielką skłonność do innowacyjności, ale prawdziwej innowacyjności. Te wszystkie firmy często na początku nie myślą o odkryciu niebieskiego lasera czy jakichś wielkich badań naukowych, ale najpierw zaczynają kopiować dobre wzory ze świata, a później te wzory bardzo udoskonalać i w końcu własne wynalazki wprowadzać. Własne. Ale oni nie współpracują z nikim, nie ogłaszają tego w prasie, oni sobie ułatwiają życie w ten sposób i rzeczywiście dokonują skrótów. I to jest bardzo powszechne. No i teraz jest takie pytanie dla mnie. Czy w przyszłości społeczeństwo będzie nas ograniczać? Bo na to się nakłada jeszcze wśród hamujących czynników zawiść ludzka, która jest dość powszechna. Ona już była przed wojną, o czym tak pięknie napisał Wańkowicz, mówiąc, że szewc z Torunia zazdrości kanonikowi z Bydgoszczy, że został prałatem.
No bo to tak niestety w nas to troszkę tkwi. Więc jest pytanie, czy ta postawa zwycięży i czy warstwy urzędnicze, które są warstwami zazdroszczącymi bardzo z różnych przyczyn, nie tylko materialnych, ale też i z przyczyn wolnościowych, czy oni zwyciężą, czy zwycięży duch przedsiębiorczości. Bo na to, żeby coś rząd zrobił dla nas, czy parlament, trudno liczyć jest. My możemy sobie dla siebie zrobić przy pomocy takich organizacji, jak tutaj są. Protestując, mówiąc, ogłaszając, edukując wszystkich. Jednakowoż kropla dąży skałę. Kiedyś to Towarzystwo Przemysłowe to było kilka osób na wynajętej kanapie, a jednakowoż ustrój zmieniło w Polsce. Więc ja mam nadzieję, że, no, już nie mówiąc o takim wielkim przykładzie, jeden człowiek, Pan Bóg zmienił świat, można powiedzieć. No, zaczęło się od jednego kiedyś, nie? Chrześcijaństwo zaczęło się od jednej osoby, a jednakowoż ilość tych uczniów była ogromna. Więc tu jeszcze raz dziękując za to powiedzenie, mogę zreasumować, że no, uczciwość, wiara, religijność nasza, innowacyjność jednakowoż napawają nadzieją, że jednakowoż nasz naród nie upadnie i się będzie bardziej rozwijał, za przeproszeniem, niżeli Greków. Dziękuję bardzo.